A przed nami za chwilkę na scenie ubiegłoroczni laureaci pierwszego miejsca, zespół WC+. Zespół działa przy Domu Pomocy Społecznej dla Dzieci i Młodzieży w Tarnobrzegu. Opiekunem jest pan Arkadiusz Wiecha. Biorą udział w różnych konkursach, przeglądach. W tym roku, z tego co tu się dowiedziałam, brali udział w przeglądzie Puma 2013 w Dąbrowie Tarnowskiej. Jest to przegląd międzynarodowy. To, przepraszam, w Dąbrowie Górniczej, poprawiają mnie chłopcy. W skład zespołu wchodzą Jakub Rogala, wokal, Wojciech Głuszkiewicz, akompaniament, Czesław Polak, akompaniament, Karol Ferenc, akompaniament, Jarosław Nowicki jeszcze. Tu mi panowie podpowiadają. Chłopcy się już nie mogą doczekać, a zaśpiewają Posyłam was. Ja myślę, że jurorzy też pamiętają ich bardzo dobrze z ubiegłego <laughs> roku, zwłaszcza Wojtka, który tu się najbardziej wyrywa. Proszę, wchodźcie na scenę. Ja zapomniałam jeszcze powiedzieć, że nazwa WC+ pochodzi od imion założycieli dwóch właśnie tutaj członków, Wojtka i Czesława.
Posyłam was na pracę bez nagrody, na ciężki, twardy i niewdzięczny trud. Niezrozumienie, winy i odmowy. Posyłam was siać słowo między lud. Tak, jak Ojciec mój posłał mnie. Tak, ja was ślę. Tak, jak Ojciec mój posłał mnie. Tak, ja was ślę.
Posyłam was opatrzyć ciężkie rany, pomagać słabym ich ciężary nieść, pocieszać smutnych, wspomnieć zapomnianych. Posyłam was radosną głosić wieść. Tak, jak Ojciec mój posłał mnie. Tak, ja was ślę. Tak, jak Ojciec mój posłał mnie. Tak, ja was ślę. Posyłam was na pracę bez nagrody, na ciężki, twardy i niewdzięczny trud. Niezrozumienie, drwiny i obmowy. Posyłam was radosną głosić wieść. Tak, jak Ojciec mój posłał mnie. Tak, ja was ślę. Tak, jak Ojciec mój posłał mnie. Tak, ja was ślę. Tak, jak Ojciec mój posłał mnie. Tak, ja was ślę. Tak, jak Ojciec mój posłał mnie. Tak, ja was ślę.